Witam koleżanki i kolegów, filmek numer 18. Tu Wam przedstawiam tygrysy. Tu mamy pięknego samczyka z tygrysów. To jest linia mojej złotej pary 22 roku. Przepiękny samczyk. Potem mamy tygrysa. Tutaj mamy DV 22 rok z Van Graberena. Przepięknego samczyka. Potem mamy tutaj następnego DV, samczyka z Van Graberenów, podwójne rodowody. Tu mamy samiczkę z moich tygrysów, linia złotej pary, przepiękna samica. Potem mamy tutaj samiczkę z mojej gołębi, linia Fineki. Potem mamy tutaj samiczkę, to takie są gołębie klas mieszane tam na inną, nie pamiętam teraz akurat, to jest samiczka moja z 22 roku, przepiękna samiczka. Potem mamy samczyka z Janssenów 19 roku. Potem mamy dwa zarodowe samczyki, to mamy z Fabrów, przepięknej budowy, mocne, silne gołębie. Tamten jest samczyk z 14 roku. Ten tu samczyk jest 15 roku. Mamy też tutaj linię Ronaldo. Samiczka jest linia Ronaldo na Olimpijczyka z Tadeusza Zobla. I tu tak samo mamy połączenie. W pokrewieństwie są te dwa gołąbki, a tu mamy z Karola Paszka Ronaldo. Samczyka. Przepiękne gołębie. To są takie trzy troszeczkę droższe gołąbki. Ale mówię, telefon 503 528 502, zobaczcie. Sylwetki budowy to są wspaniałe gołębie, to już się sparowało nawet ta para. Zobaczcie. I przedstawimy o trafa, nie widać je. Ten właśnie z 15, 14, niebieski Janssen. Tu mamy dwie samiczki. Tu mamy tygryski moje. Tych gołębi jest dużo. Kto jest chętny, to proszę dzwonić. Mój telefon 503 528 502. Robert Henkel, Polska.